Siemandero, chłopaki. Majster właśnie wrócił po urlopie do roboty i jak zwykle ten sam kurwa kibel. Jak zawsze. Weźcie lepiej wesprzyjcie mi kanał, bo kurwa już nie mogę dłużej pracować w tej firmie. <laughs> Mam dosyć. Matko bosko, kto to ogarnie? No dobra, trochę bajzel ogarnięty. Można powolutku wracać do pracy. Co by tu, od czego by tu zacząć? Może to? Gruby temat. A może nie. Kluczyk Milwaukee. Bateria moja serwisowa osiem amperogodzin, high output. No, klient usrał się, że klucz nie ma swojej mocy. W sumie jak to sprawdzić? No na razie wkręciłem śrubę. Dokręciłem takim oto kluczem na siedemset niuta. Jeszcze zaraz to wam pokażę. Opa. No tu dokładnie siedemset. siedemset niuta dokręcony. Tu jak widać to kawał tego klucza jest. Porównać to, a to. No, trochę dźwigni trzeba, jakby nie było. Zaraz tutaj kolega przyjdzie, pomoże. Przytrzyma telefon i jeszcze raz dokręcimy i zluzujemy śrubę. Dobra, koleżka przytrzyma. Can you make? Zrobimy teścik. siedemset niuta. No i luzujemy. Także Milwaukee chyba nie kłamie, jeśli chodzi o moc kluczy. Mocny skurczybyk.